Wyzwalam impuls. Odsunąć się. Jak za dawnych czasów. Hm.
Gdzie jesteśmy?
To miejsce zawsze poprawia mi nastrój. Naprawa D H V Magellana nadal jest w toku, więc postanowiłem tu wrócić, żeby spróbować posunąć do przodu nasze śledztwo w sprawie Lu.
Masz coś nowego?
No więc w placówce matecznika potwierdziliśmy, że oryginalnym numerem seryjnym Lu było, uwaga, uwaga, E Ł D zero zero. A oto co odkryłem w czasie poszukiwań powiązanych informacji. By zbudować sieć chiralną, przygotowano dziewięć ofiarnych E U D. Jednak pierwotny projekt sieci wymagał tylko jednego. Pojedynczy moduł ofiarnego E U D miał ułatwiać połączenia chiralne na terenie całego kontynentu Ameryki Północnej. Metoda ta wymagała tak zwanego kluczowego E U D, a E Ł D zero zero było szczęśliwcem, któremu przydzielono tę rolę. A jednak Bridges z czasem porzuciło ten pomysł, kiedy testy nie przyniosły pożądanych wyników. I tak oto zdecydowano się wprowadzić w życie model, który wymagał więcej ofiarnych E U D.
Tymczasem Lu na dłuższy okres przekazano do magazynu i z nieznanych jeszcze przyczyn oznaczono numerem E Ł D dwadzieścia osiem.
Dane wskazują na to, że za zmianę klasyfikacji odpowiadał zespół badawczy Bridges.
Czyżby fałszując rok produkcji Lu próbowali zamieść pod dywan swoje wcześniejsze eksperymenty? A może Bridges miało inny ukryty motyw?
Niestety to nadal nie jest jasne.
Wiemy, że narodziny Lu miały miejsce jedenaście lat temu i możliwe, że miały jakiś związek z Nilem.
Wiecie, nie czuję do tego miejsca zwyczajnej nostalgii. Mieszczą się tu cudowne, gorące źródła. Ale prawdę mówiąc, to nie one są w nim dla mnie najlepsze. Jeśli znajdziesz czas, spróbuj je odwiedzić. Wygrzej swoje stare kości.
O, ciepła kąpiel brzmi dobrze. Mm.
Idealny relaks dla zmęczonych nóg. No dobrze, widzimy się na pokładzie statku.
PlayStation.